Regionalna Izba Obrachunkowa nie zezwoliła władzom Zgierza na wyemitowanie miejskich obligacji. Miasto chciało w ten sposób pokryć kilkumilionową dziurę budżetową, która powstała po tym, jak źle oszacowano dochody na bieżący rok. Prezydent Zgierza zastanawia się teraz, skąd wziąć pieniądze na wypłaty dla nauczycieli i urzędników, a zgierzanie pytają, czy ich miasto może zbankrutować. Odpowiedzi szukał Cezary Adamski.
15 milionów z emisji obligacji miało zapewnić płynność finansową miejskiej kasy, bo Zgierz ma już niewielkie zdolności kredytowe. Te plany zablokowała Regionalna Izba Obrachunkowa, która unieważniła uchwałę Rady Miejskiej w tej sprawie i nakazała władzom Zgierza naprawę miejskich finansów. Przyczyną tej decyzji był uchwalony nadwyżkowy budżet.
Reagujemy teraz z całą stanowczością, ponieważ nie chcemy dopuścić do takiej sytuacji, jaka hipotetycznie może powstać w styczniu przyszłego roku. To znaczy, że Regionalna Izba Obrachunkowa będzie ustalać budżet skądinąd dużej jednostki samorządu terytorialnego.
Miejmy nadzieję, że ten plan nie upadł, że temat znowu wróci do RIO, że uchwała, która była podjęta na sesji nadzwyczajnej, będzie podejmowana na nowo i tak naprawdę obligacje, które nie tylko w Zgierzu miałyby zafunkcjonować, funkcjonują w całym województwie, w całej Polsce i są, że tak powiem, naturalnym instrumentem finansowania trudnej sytuacji finansowej samorządów.
A sytuacja w Zgierzu jest więcej niż trudna. Cudem miejskie służby finansowe zgromadziły środki na październikowe wypłaty dla nauczycieli. Czy jednak znajdą się dla nich pieniądze w listopadzie i w grudniu?
Na dzień dzisiejszy ciężko mi to zweryfikować i udzielić stuprocentowej odpowiedzi.
Mieszkańcy boją się, czy wzorem Stanów Zjednoczonych także Zgierza nie dotknie shutdown, czyli zamknięcie instytucji miejskich z powodu braku pieniędzy.
Na co idą podatki? Pytam się.
Miało być remontowane w wakacje bodajże 11 ulic. I chyba tylko druga została remontowana.
U nas nic się nie robi, no dosłownie nic.
W najbliższych dniach Regionalna Izba Obrachunkowa planuje rozpocząć kontrolę w zgierskim magistracie. Już teraz nieprawidłowości tropi Najwyższa Izba Kontroli. Władze Zgierza już teraz przygotowują nowe dokumenty dla Izby Obrachunkowej. Na ich złożenie mają czas do 22 października. Tym razem budżet miasta będzie budżetem deficytowym. Dodatkowo trwają prace nad zmianą zaciągniętych kredytów.